No powiem wam, jest kurczę wysoko. Witam was w kolejnym odcinku zmagań na gospodarstwie. Jest już prawie połowa sierpnia. Gdyby nie ulewy, co przechodziły przez ostatnie półtorej tygodnia, to miałbym na początku sierpnia już tylko dwa hektary zboża jarego do skoszenia. A tak to zostało mi jeszcze około pięć. Ale co poradzić? Teraz zrobiło się takie okienko pogodowe, więc prace znowu ruszyły. Niestety mało co nagrywam teraz ze żniw i prasowania. Ale już trochę się tego naoglądaliście. Zresztą teraz wszystkim kombajnistom tak śpieszno, że nie byłoby czasu kamerki wyciągnąć. Ale dobra tam. Jedziemy już do takiego jednego koniarza, co trochę mi zapłaci za tę słomę. Ten sezon był wyjątkowo szybki i bardzo owocny u każdego w moich okolicach. Takiego plonu jak w tym roku to chyba z siedem lat nie było. Pan Grzesiek też już coś tam działa przy bizonie. Ten tydzień będzie chyba ekspresowym zakończeniem żniw. Potem znowu ma lać. Już zaraz jesteśmy u koniarza. On to człowiek trochę starszej daty i nie lubi, jak się nagrywa. Ale może kiedyś z jego synem coś nagram. Tu tylko skończymy smarować rozrzutnik i będziemy jechać talerzować albo ogarniać coś na podwórku.
Jak widzicie, zestaw już spięty. Siątka dzielnie się spisuje przez ten sezon. Ale ciapek też działa bez zarzutu. Z prasą też już śmiga ładnie. Jeszcze z pięć hektarów ma do sprasowania razem z tą prasą. Na razie umyję tą prasę i wstawię pod wiatę. Ostatnie koszenia będą spontanicznie około godziny piętnastej, więc będzie raczej nocne prasowanie. Oświetlenie ta Sipma ma w dobrym stanie. Ino przemyć, bo zakurzone od roboty. Teraz tylko podczepię ciapka już pod cyklopa, bo jutro od rana będzie akcja obornik. A potem już jedziemy talerzować. No to idziemy. Powiem wam, że dość szybko przechodzi ten sezon żniw. W lipcu już mi zostało tylko pięć hektarów zbóż jarych. A siałem tak po pół. pięć hektarów zbóż ozimych, potem pięć hektarów zbóż jarych, no i oczywiście pięć hektarów kartofli. Zresztą chwila moment i będzie już sezon na kopanie kartofli. Ja to muszę serio po tym sezonie jechać do Niemiec na robotę, bo po prostu mogę popaść w długi takie konkretne. W tym roku przecież od cholery dzierżaw doszło i jeszcze maszyn trochę dojdzie. A do tego jeszcze weselicho trzeba było zorganizować i zapłacić. Dobrze, że ojciec panny młodej zazwyczaj opłaca wesele. Ale to i tak nie zmienia faktu, że muszę jechać do Niemiec na robotę.
Tutaj już ludzie też mają już uprawione albo zaorane. Nie dziwię im się. Jak takie burze potężne przechodzą, to potem ciągnik siada w polu i trzeba po kolejny lecieć. Ale powiem wam, że te ulewy położyło zboża, tak z półtorej tygodnia ponoć ma nie padać. Ostatni pokos to ja chyba pod koniec sierpnia albo we wrześniu zrobię dopiero. Powiem wam, że jestem zadowolony z tej talerzówki. Sześćdziesiątka daje sobie z nią radę, ale kopie się trochę na bardziej grząskim terenie. Zresztą jak siuntka zobaczy, jaki pług mam zamiar do niej kupić, to chyba panewki i wał wyebie. Kurde, tak patrzę, to jednak parę osób sieje soję. Myślicie, że warto wchodzić w soję? Z tego co wiem, to po tej uprawie ciężko się sieje, bo po prostu pozostałości mogą zapychać siewnik. Mniej więcej za dwa lata zacznę coś z rzepakiem działać może. Ale czy nie lepiej spróbować coś z soją? Śpieszyć mi się dzisiaj za bardzo nie śpieszy, bo nikt dzisiaj nie przyjeżdża młócić. Typowy zapierdziel pod końcówkę żniw jest, więc no... Tyle dobrze, że coraz więcej maszyn mam swoich i nie muszę chodzić i się prosić. Może kiedyś nawet bizona kupię, ale prędzej to będą okolice roku dwa tysiące piętnastego. I tak się szybko teraz rozwinąłem, patrząc na to, że większość rolników nadal ma problemy po upadku komuny.
On a trip to another dimension, open your eyes. We keep this world in motion, open your mind. Talk to me. Talk to me. Talk to me, don't let me go. Talk to me, don't let me go. Talk to me.
Talk to me. Talk to me, don't let me go. Talk to me, don't let me go. On a trip to another dimension, open your eyes. We keep this world in motion, open your mind. Talk to me.
Szybko idzie robota tą talerzówką. Teraz można już jechać na chatę i szykować się pod wyjazd. Mam kolejny ciekawy nabytek na gospodarkę. Ale jaki to nabytek, to dowiecie się w kolejnym odcinku. Powiem wam tyle, że oprócz rozrzucania obornika będzie akcja na dwa moje ciągniki. Z tym pięknym widokiem sześćdziesiątki się pożegnamy. Chciałbym wam powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, że ktoś chce te moje filmy oglądać. Zostawienie łapki w górę, subskrypcji albo jakiegoś pozytywnego komentarza napędza do dalszego działania. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i jak co każdy odcinek mówię. Do następnego.